Gdybyśmy porównywali świadomość do oceanu, myśli byłyby falami igrającymi na jego powierzchni, a uczucia prądami pod nią płynącymi. Podobnie jak fale i prądy to tylko ruch, aktywność oceanu, tak umysł to tylko poruszenia, aktywność świadomości. W głębinach oceanu zawsze panuje spokój. Podobnie serce świadomości zawsze zachowuje ciszę i pokój. Oto dlaczego jedyne, co umysł ma do zrobienia, aby odnaleźć wytęskniony pokój, to zapaść się w serce świadomości. Jak powiedział Rumi, spływać głębiej i głębiej wiecznie poszerzającymi się kręgami bytu. Im głębiej i głębiej fale oraz prądy schodzą w dół oceanu, tym bardziej zatracają swoje wzburzenie i poszerzają się aż do momentu całkowitego wyciszenia. Nie wykazując ruchu, aktywności, fale i prądy tracą swoją formę i w końcu własne ograniczenia. Fala i prąd nie znikają. Co najważniejsze, nigdy nie istniały autonomicznie. Fala i prąd to po prostu ruchy wody. Woda nie pojawia się wraz z powstawaniem fal i prądów, nie znika też wraz z ich ustawaniem. Pojawianie się fali i prądu nie wymaga zaistnienia niczego nowego. Ich zniknięcie niczemu nie odbiera istnienia. Podobnie dzieje się z umysłem, który pogrążając się w swojej esencji, uspokaja się i rozszerza, czyli wyzbywa się wszystkiego, co w nim skończone, uwarunkowane i ograniczone i objawia się przed sobą samym jako własna, fundamentalna, nieredukowalna esencja, jasna, świecąca, cicha świadomość. Kiedy fale umysłu podnoszą się jako myśli, wyobrażenia, uczucia, wrażenia i doznania, nie pojawia się nic nowego, a kiedy ustają, nic co rzeczywiste nie znika. Jak napisano w rozdziale drugim, w wersie dwudziestym Bhagavad Gity, przekład Anna Rucińska, on się nie rodzi, ani nie umiera, ani nie powstał, ani nie powstanie. Jak fale igrające na powierzchni oceanu i prądy pod nią płynące są tylko bezforemnymi ruchami wody zachodzącymi w niej samej, tak myślenie, wyobrażanie sobie, czucie, odbieranie wrażeń i doznań to tylko wibracje świadomości zachodzące w niej samej, wydające się jej wielością i różnorodnością przedmiotowych doświadczeń, choć ona sama Nigdy nie przestaje istnieć. Nie przestaje poznawać niczego, co nią nie jest.